A witam serdecznie na kanale Picasso. Dzisiaj odcinek weekendowy. No cóż tutaj, co prawda niedziela jest, ale jeszcze jest czas, żeby, żeby sobie zakupić co nieco, ewentualnie zdobyć. Natomiast nie chciałem za bardzo wpływać na wasze tutaj też osądy o tym. Natomiast no, sprawa jest krótka, choć z tłumikiem, no, zmieniam trochę sprzęt i, i po prostu te nagrania w przyszłości będą troszeczkę lepsze. Miałem przez to troszeczkę kłopotów sprzętowych. No cóż, mamy rozbitą skarbonkę, różdżka płodności, różdżka płodności po sto dziewięć tysięcy. Powiem szczerze, jeżeli miałbym jakieś cenne, cenne jakieś koniki, to być może by się to opłacało wrzucać na przykład na, na takie kolorowe tutaj ekwipunki, prawda? A na klacze po prostu trzydziestoletnie, no to przypuszczam, że byłoby to opłacalne. A natomiast ostatnio osiołki też, też nie bardzo się opłaca rozpładniać w ten sposób, więc też nie za bardzo. Na pewno to jest taniej niż za kupony. Co do strzały Artemidy, to raczej ja bym nie kupował za trzydzieści dziewięć tysięcy kij, natomiast to zależy, do czego Wam służy. No mnie do niczego nie służy, ale słyszałem, że przy narodzinach powiedzmy jednorożców jest często stosowane, więc a być może i Wam się będzie opłacać. Rozbita skarbonka. Do dwudziestej pierwszej jest dzisiaj, także może skorzystacie, a może i nie. A mamy też w wyzwaniach Tytana, mamy tutaj Tota, jest to egipski, no ja Tota nie mam, nie, mam Tota, mam Tota. Skrzydlata laska Hermesa, powiem tak, dosyć często mi przychodziła ta skrzydlata laska Hermesa do pewnego czasu, tam pokombinowali z tą przyznawalnością i ostatnio tak raz na trzy miesiące mi przychodzi, ale to i tak się opłaca tego konika mieć. A najlepiej w jak najszybszych <laughs> po prostu zdobyczach. Powiem tak, no, no. To jest cenny konik, to jest dla mnie cenny konik i powiem tak, że bardzo chciałem go mieć, jak go zdobywałem, bardzo, bardzo się na niego napaliłem. Natomiast no tak z, z perspektywy czasu, no to tak te cztery laski jak daję, no dla niektórych facetów, no to cztery laski to jest aż nadto, ale no <laughs> jeżeli chodzi o, o po prostu grę, no to jeżeli miałbym dużo kuponów wydać na tegoż konika, no to raczej bym się zastanowił, a czy, czy, to, czy to zrobić.
No cóż, pamiętajcie, że tam zdrabkę tylko i punkty dorastania też dostajecie, więc to też jest dobre. Dosyć często się dostaje te punkty dorastania, więc jak najbardziej się opłaca. No i w Złotym Runie mamy jeszcze wiatrowy zefir, zefirek. No i ja się troszeczkę wy, no, daję różdżkę płodności. Tak gdzieś raz na miesiąc można uzyskać ten wir cały. A natomiast pamiętajcie, że to jest tylko przez sto lat ten zefir i trzeba umiejętnie tymi, tymi um, wirami dysponować. Za dużo bym nie inwestował w zefirka, natomiast różdżka płodności jak najbardziej przydatny cerek do rozpładania rozpłodności i do hodowli jest to bardzo cenna, cenny cerek. No, pamiętajcie też, że żeby nie przepłacić tego zefirka, no jeżeli miałbym wybierać między totem a zefirkiem, no to zainwestowałbym w tota. Um, z tego względu, że zawsze z laski e, Hermesa można Nyksa sobie wrzucić i to jest też e, dosyć fajna sprawa. E, Przejdźmy sobie tutaj do tych jesiennych kopalni, a ponieważ tutaj widzicie mamy mm, o, dwadzieścia jeden godzin. Ja sobie to przyspieszę, aż sześć. sześć tych przyspieszeń, no dobra, a ile? No dobra, może być. A, no to jeszcze jedną, dawaj. Otworzymy. Tutaj Wam w filmiku o jesiennych nie powiedziałem, ale mianowicie o, po prostu można sobie te skrzynki, jeżeli chcecie te skrzynki o, diamentowe zdobywać, tak jak ja, no to wystarczy sobie nie robić tych zadań, a robić każde inne i wtedy diamentowe skrzynki po prostu sobie zdobędziecie. A mianowicie, no ja Wam tutaj pokażę, co prawda na załączonym obrazku, prawda, jak tutaj to, to zrobić. Natomiast pamiętajcie jedną rzecz, że no to już możecie sobie tam jakiekolwiek tam robić te, te, tej, po prostu stukacie, nastukacie sobie więcej, prawda? I, i, i będzie, będzie dobrze, tak? Nie musicie tych zadań tutaj robić na początku, tylko po prostu na sam koniec sobie je ustawić, nie? I żeby było ok. No to dajemy tutaj, tak. Ajajajaj, se narobiłem tylko. Um, no, lecimy tam z tym tekstem, no. Pyk.
Uhuhuhuhu. No, myślałby kto. <laughs> No i tak sobie robimy sobie ciach, ciach, grzybki, grzybki, grzybki. I tak sobie tak dziamamy, dziamamy, żeby, żeby sobie uzbierać tam jakieś tam tego, tego sobie. Mm, o co mi chodziło? Żeby, żeby zdobyć sobie tą rakietę, ale żeby jej nie wykorzystywać pod żadnym pozorem. A zanim sobie tam dobijemy, nie? I ciach, i ciach. Wiecie, tutaj mamy wszystko już załatwione, już złota już jest, widzicie. O, i ciach. Aj, miałem ładnie, aj, aj, aj. No, a tu też będzie pięknie. I lecimy, tak. Tylko pod żadnym pozorem nie aktywować tej całej, e, całej naszej e, rakietki, prawda? Sobie tak możemy dziamać, dziamać i dziamamy. <laughs> A co? To nam na to mm, nie zezwoli, tak. I lecimy sobie dalej. I tak sobie powoluśku, powoluśku do końca robimy. O, proszę bardzo. I jak wam chodzi o przede wszystkim, a przede wszystkim o, o skrzynki, o już mamy, no to robimy i dostaniemy fioletową skrzynię. Oczywiście punkty są te same. Jeżeli wam znowu chodzi o, e, o, e, o jeża, żeby zdobyć jeża, to ja wam sugeruję, żeby robić brązowe skrzynki, czyli też po prostu troszeczkę olać tam e, system, nie? I po prostu nie bać, nie robić przed, przed upływem czasu, a no i nie używać e, eksplozji, tak? Bo eksplozja od razu daje bodajże złotą albo fioletową skrzynkę, więc, więc idzie troszeczkę tam, mm, troszeczkę dalej, nie? No i mamy jeszcze złote skrzynie. Co w tej złotej skrzyni? No jest ten, ten z nowej kolekcji, tak? E, Pani Jeziora. No powiem tak, pamiętajcie o tym, że w złotej skrzyni musicie wybrać wszystkie te nagrody, żeby, żeby ona się odnawiała. Jak wam się zacznie, zacznie robić tą samą rzecz, wskazywać, no to znaczy, że się już wszystko wy, wykorzystało i idzie ona od nowa, więc pamiętajcie też jedną rzecz, że A, te złote skrzynki to też nam zalicza te złote skrzynki, wiecie, z, a, z tych, co zdobywamy, tak? Także no, kto wie, czy nie lepiej po prostu, jak zdobędziecie główne nagrody, to sobie złote skrzynki zrobić tam w, w, a, na naszym tym, mm, tym Tetrisie tam, a, i, i po prostu te, te złote skrzynki sobie zdobywać, prawda? No cóż, ja mogę jeszcze tutaj powiedzieć, no ta promka jest dosyć ciekawa, aczkolwiek no sam ten konik, no sam, sam jeż jest taki sobie. Natomiast woda młodości przede wszystkim to jest dla koni, na, dla G P-ków i nie każdy będzie, będzie cenił tego C R K. Jeżeli ktoś jest zwykłym hodowcą, którego tam za bardzo Grand Prix nie interesuje, no to nie będzie też zainteresowany wodą młodości. No i tyle w tym temacie. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia w następnym odcinku.